Co zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem. Dostałem zaproszenie. A co, słychać coś?
Dobrze. Nie, no tylko, że dwa razy mówiłeś raz, dwa, raz, dwa, nie?
A, bo nie włączyłem nagrywania. <laughs>
Good for you! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tak później i powie gry raz, dwa, raz, dwa.
No.
No i Tomek, i co robisz? No reason. <laughs>
A, kurwa, zapomniałem gry odpalić.
No, to akurat nam z FIFA to nie byłoby zaskoczenie żadne.
Już przeszedłem. No, wtedy akurat nie spałem 30 chyba 8 godzin, więc <laughs> mogłem trochę nie czaić.
Dobra, 38 godzin, kurwa, hardcore.
Poza tym po angielsku. No, bo robota miałem długo.
Może przestań tyle dziwek ruchać. Dobra.
<laughs> I nazywać to pracą, nie?
<laughs> I to męskich. <laughs> To nie to, Tomek, już ustaliliśmy, to nie praca. Dobra, okej, odpalam.
Czekam. 4, 3, boję się, Boże.
3, 2, 8.
Wracamy do Fira.
<laughs>
8. 8. <laughs> Się boję, co brałeś.
O. Skurcze Almy zaczynają <laughs> rozrywać świat. Alma to ten, wiesz, to ten sklep.
Poziom wieża.
Poziom drugi, dwie wieże. I powrót króla.
No znowu ta laska.
Już zapomniałem, już nie graliśmy dość dawno.
No, taka laska, co tam próbowała się wyrwać, ale się nie dała. Patrzę, że to znowu roboty te chodzące.
No myślę, że one to dopiero będzie sam początek.
Ja z nimi zawsze jest ten męczenia się, aczkolwiek chyba nie wymyślili jeszcze lepszego szefa na to.
Earlier I saw something I'd retrofitted the locks into passenger transports.
Podejrzewam, że będzie po prostu cięższy szef. Co tu piszą?
Makes sense now. I need to hijack one if I want a chance in hell of getting to Beckett in time.
Ogólnie skończyliśmy Fira na tym właśnie, jak się z nią spotykamy.
They probably have them
I próbowała się wyrwać, z tego co pamiętam.
A, tak, co ona była w jakimś zamknięciu, nie? Tam przy elektrowni tej.
Tak, tak. I teraz ona próbuje nas gdzieś tam zaprowadzić do jakiegoś typa, nie? O kurwa. Co to, zombie? Chyba gry się pomyliły, tak?
Nie, chyba nie. Resident Fear. <laughs>
Zombie Beaver. Boże, ja znowu świecę.
Ja już nie pamiętam, jak to się grało.
No, jakie klawisze, nie? Co to trzeba? Przede wszystkim pewnie nie skacz do tego. Nie popychaj mnie.
Nie mam innej broni?
Masz jakieś zwłoki, tak? A,
O, mam inną broń. O! Coś było? Co to jest?
zwolnienie jakieś.
O, patrz, co się dzieje tam, tam właśnie z przodu, nie?
Wow. Ja pierdzielę. Awesome. Zarąbisty wulkan.
Awesome!
A tu masz jakąś giwerkę.
To nie wulkan.
To nie wulkan?
To z nieba jest takie czerwień, wiesz?
A, z nieba, no faktycznie, dobra.
O, mam jeszcze jeden gra. Gdzie?
Kurczę, nie pamiętam, jak w to się grało.
O, tutaj, tędy, dobra. U. Coraz ciekawiej patrzę jest, nie?
Pistolet. Na razie się pogubiłem, ja już nie pamiętam, jak w to się grało.
U.
To...
Klawiszami. <laughs>
A, kadem, to czekaj, to muszę, bo padem gram. <laughs>
Zacząłem grać, myślę, czemu mi nie idzie. O!
Czekaj, ja się tu cofnę.
Drzwi się zablokowały, o co chodzi? A, dobra. Aha! Otworzyłem drzwi z drugiej strony. Łącze mentalne. Dziel się. Nie pamiętam, jak się dzieliło.
<laughs>
Tu masz giwerki dla siebie, jak chcesz dużo.
Na razie to brecham, bo stał koleś,
No.
do którego z daleka próbowałem go jebnąć z gnata, ale nie mogłem.
Drugie łącze.
Ej, kurwa, gdzie ty jesteś?
Cofnij się.
No cofnąłem się, ciebie tu nie ma. Jakoś pozamieniało, gdzie my jesteśmy.
Jeszcze się cofnij. Nie, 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 bo ty poszedłeś dalej. Bo ja tutaj tajne pomieszczenie znalazłem, takie wiesz, ukryte, nie?
Ty poszedłeś dalej.
I to jest...
O fuck, sorry.
A, <laughs> się zastanawiam się, w co ja wdepłem.
Uczę się klawiszów od nowa. Gdzie to jest?
Chodź tutaj i tutaj masz te drzwi otworzyłem i tu masz takie giwerki trochę, zobacz, może coś ci przypasie, nie? Kto on tak strzela?
No jacyś ludzie.
O, jakie fajne wzorki. Ciekawe, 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 czym rysowali to.
Akurat i to, i to mam, wiesz? Dzięki za pomoc.
<laughs> Tak stoi przed zwłokami niektóre.
Dobra. Gdzie to się szło?
Ach, ci artyści.
Tu chyba.
Nigdy ich nie zrozumiem.
Chodź, tu strzelali. Pi, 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 pi.
Ciągle strzelają.
Nie wiem.
Prowadź wodzu. Uważaj na łącza mentalne, pamiętaj na te zwłoki, co świecą. Jakiś roboczy głos słyszę.
Też jakiś taki dziwny... Ja pierdolę.
Aha.
Nie, nie! No dobrze. O fuck.
Nie ma za co. Ktoś we mnie strzela, nie wiem skąd.
Dzięki, dzięki. Ja trochę...
Wow. Kolesie są, którzy wybuchają, uważaj. Mają jakieś ładunki wybuchowe. Dobrze, że wlazłem na tą wieżyczkę.
Jakiś Kiń, kurwa. Przepraszam.
Wow.
Poniosło mnie. Coś tu się dzieje?
Nie trzeba w tą bramę tu wejść? A, zwłoki mi padają. Kurde, zapomniałem, że jestem śmiertelny. Teraz muszę się czaić na nich.
Co to było?
Ja ci daję ten, energię.
Aha, tarczę właściwie.
Tak, bo są te mędy tutaj strzelają.
Trochę zwolnię, bo nie wiem, co się dzieje, kurwa. Dobra.
Kolesie biegną do nas. Ściągnij kolesia, jak ja go trzymam. Wtedy dostaniemy jakieś bonusy, nie? Za współpracę.
Tak? Fuck.
Aaaa! Son of a bitch! O kurwa, co tu?
Rozrywkowy człowiek.
Że tak powiem, to było weird.
O kur... Ale ich wyszło.
Co to kurwa było? Czemu oni tak wybuchają?
Jak się rzucał... Nie, bo oni mają jakieś beczki na sobie.
Beczki sobie.
Takie wybuchowe, nie wiem, jak to określić.
Myślę, że beczki wybuchowe były dobrym określeniem.
Czy tam byłeś tam dalej?
Gdzie tam dalej?
No bo tam jest jeszcze jakieś przejście. Chcę zobaczyć, czy to nie ma zwłok jakichś. O!
Aha, to też jest, no. O, zostaw to! Coś ty kurwa wziął. I zaraz zginiesz i nie będziesz miał już tej broni.
To amunicja była do tego, co ja mam. To taka beznadziejna broń.
Gówno. Nie dotykaj tego. O, idziemy dalej.
<laughs> Zaraz zginiesz, od razu zginiesz. Dzięki za ten, że <laughs> skracasz żywotność moich zwłok, nie?
Dbam po prostu.
Dzięki, naprawdę.
Aj tam żywotność. A jak...
Pomagasz mi tego.
A co to za życie?
Co się dzieje? Co za A.
Otwiera się drzwi.
Czekaj, daj mi, chcę zobaczyć trochę świata.
Ale co to za żywotność?
Bo znowu nie, zginę.
Znaczy jesteś brzydki, człowieku?
To znowu dla ciebie. Dołącz do Jean. Dobra. Idziemy do niej.
To dołączam. Jezu, nie lubię drania.
O, grill, to robimy grilla sobie. On znowu będzie stawał, czy nie?
Barbecue!
No, nie będzie.
Barbecue bitches! A nie mogę go.
Barbecue. To istny barbecue, nie? Jak coś tam z nieba się sypie. <laughs>
No to jest, wiesz... Jak to się nazywa?
O kurwa. O, ja pierdolę. <laughs> Mogłeś tam zostać. <laughs> Czyli to jest takie proste.
Czekaj, ale na razie nie schodź na sam dół, bo zobacz jak miło. Czemu ich zabijasz? Niech oni tamtych zabiją.
Nie, nie zabijam go. Weź zabij kolesia, ja go trzymam.
Ale po co oni by wojskowych? Widzisz, oni idą na wojskowych i zabiją tych wojskowych, no.
A, dobra, dobra. Kum, kum, kum.
Co wiesz? O kurwa, jeden tu wszedł.
Wchodzi koleś. <laughs>
Widzisz, bo zwróciłeś na siebie ich uwagę.
No, to ty chyba bardziej zwracasz na siebie uwagę.
Ja tylko śmierdzę.
O, idą, idą. Właśnie, właśnie, o to chodzi. I biegnie jeszcze więcej. To chyba trzeba pójść dalej.
Jezu. Chyba trzeba zejść, nie?
No, dobra. Dobra, niech będzie. Niech będzie łomik. Co jest?
Mamusiu, znajdź lalkę.
Jezus, ale się tu rzucają chłopaki.
No, zajmij się nimi.
I mi tak rzuca na boki. Odwal się ode mnie.
A, taki dziwny granat to był. Au.
Biorę nóż. Nóż jest lepszy.
No i tak zaraz umrzesz.
A.
Wiesz co, ty nie powinieneś się przyzwyczaić do niczego.
A co najlepsze? Jestem nieumarłym chyba, tak? Zdaje się.
Jesteś duchem. A, no.
Tym kolesiem, nie? Ja już umieram. Ale przynajmniej rzucę nożem. Yeah.
Tak ostatni raz, nie? Ominąłeś łącze mentalne człowieku.
Bo miałem ciemno przed oczami, więc się nie dziw, nie?
A, srakę miałeś. O! O, nie mam granatów. O fuck, za dużo ich. Leżą.
Rzuć im granat czy coś.
Nie mam już właśnie.
Fuck, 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 wlazłem za bardzo.
Właśnie temu tam...
A nie mogę jeszcze go opanować.
I temu tam poszedłem, bo myślałem, że mam granaty. Ale nie mam, umieram! Umieram!
Jest.
Umarłem.
Kurde. Nie mogłem za bardzo wiele tam zrobić, bo musiałem opanować ciało.
Spoko, spoko. A ja biegłem po to, bo myślałem, że mam jeszcze granat. I tak wbiegłem i nagle tak, nope.
A pamiętasz chociaż, jak się rzuca? Było, nie celuj we mnie.
Tak, G. G, bo już wykorzystałem wszystkie.
No.
Dobra, zróbmy tak jak trzeba.
Aj.
Jezu, granat mi je wysadził, pomóż mi, jestem za tobą, jestem za tobą! No nie spojrzałem. O kurwa, to jakieś beczki.
Moje.
Fuck, sniper jest tam.
Niespodzianka, bitches. Kto to? O kurwa, snajper.
Nie ma go. Shot
No i super. I po zwłokach.
is on. W ogóle się nie starasz, wiesz?
Muszę schować.
O kurwa, ile ich tu jest?
No właśnie się schowałem trochę. Granat poleciał.
No ja też, bo już ledwo żyję.
Nie mogę kucnąć. Gdzie on jest? Tu jeszcze jeden gdzieś był.
Gdzie? O. Nie ma.
No gdzieś tutaj.
Gdzieś tam, gdzieś w tej okolicy już latają jego flaki. Więc jest okej.
Ja chcę ten nóż. Tu giwerka jakaś. Uuu, snajpa.
No to też jest snajper. I może ją wezmę zamiast shotguna.
Na dole w razie czego.
Oh yeah. Chodź tu, otwieramy te drzwi. Open this bitch up. Oh yeah.
Wziąłeś jakieś zwłoki dla mnie, coś tego?
Tak, tu leżą jedno.
Co to jest? A, to koleś. <laughs> To wygląda jak jakaś foka.
<laughs> Bo to są zwłoki foki. My właśnie to nie wiesz, że w tej grze chodzi o to, żeby ten...
Get down. O, z tyłu mamy. Z tyłu mamy, dużo z tyłu.
O kurwa, nie z tej strony. <laughs>
Czemu? Nie mogę go złapać, za daleko jest. Kurde.
Jeden leży.
Przydałoby się teraz ta snajpa. O, dobra, idę.
Ja mam snajpę przecież.
Yeah! Yeah! Yeah, życie to. <laughs>
No muszę przeżyć. Już ledwo żyję. Ale chyba trochę ich sprzątnąłem.
No ty się chowaj, bo ja tu.
No już jest okej.
O, ci biegną, ci nie umarli. O kurwa.
Jeden biegnie z dynamitem. Nie, trafiłem w niego.
Widzę.
Okej. Oh yeah.
Ta broń ma drugi tryb jakiś, czy co?
Nie. To wszyscy?
Nie wiem, jak go zmienić.
Nie, nie wszyscy.
Jeszcze biegnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze ktoś jest. O kur...
15 asyst! Uhu.
Wow. Teraz są...
Au, au.
Dzięki. Explosion, bitches.
A wiesz, że niechcący to wcinam? <laughs> Ale nie ma za co.
O, jeszcze biegną. O, jeszcze jeden. Kurde, brak ammo. <laughs> Już ammo mi się kończy. Można tam przejść?
Jeszcze nie chyba.
A wezmę snajpę, tu gdzieś leżało. O, tam. O, biegną. Weź się nimi zajmij.
Kurwa, to muszę broń zmienić, bo na maszynówę.
Pobiegł do ciebie. Au. O, coś walnęło.
Da, bo mu wybuch ten u mnie, który do mnie przybiegł.
Jeszcze biegnie.
Jeden jest kurwa za tym.
Chyba się otwierają drzwi.
Jeszcze chwila. Co, wszystko?
Teraz chyba będziemy mieli plecy.
O, jeszcze jeden biegnie.
Zwłoki mi giną w takim momencie. No. Kurde mać.
Kurwa, niechcący wcisnąłem.
Rozsadzę się. Yeah, bitches. Nic nie ma. Pewnie znowu drzwi trzeba otworzyć. Się postrzelać i tak dalej, i tak dalej. Trochę nudna ta gra.
Człowieku! Przecież dlatego to się nazywa strzelankę.
<laughs> No tak, <laughs> na tym to polega.
Co coś, co coś? Nic.
Gdzie to jest jakieś przejście? Co, że
Kurwa. Jak zawsze tutaj, kurwa. A, czekaj.
To są... Nie. <laughs> Znowu utkniemy, no. Pewnie coś tu jest banalnie prostego.
A, o.
Szukaj drabinki. A.
Nie, trzeba było przestrzelić zamek. Teraz labirynt.
Tym razem nam się udało.
A widziałeś, że wyświetlało na ekranie przytrzymaj E?
Wow. Tak, widziałem. <laughs> A myślę sobie, nie, jestem uparty.
Co to kurwa było? O Jezu.
Jakaś dziura.
Przynajmniej o. Kurwa, w tej ciężarówce były lody.
O, lodówka.
Czyli mamy kurwa skakać?
<laughs> Tak. Nie, to bokiem przejście jest choć chyba. Mi się wydaje przynajmniej.
Jest? Świetnie ci poszło. No.
Chyba nie.
O, przeżyłem, dobra. Trzeba tu łup. A, soccer.
Boże, ja nie umiem skakać nigdy.
Ale miałem stresa teraz? Bardziej się stresuję niż widzę kolesia z karabinem. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
A, tam jest przejście. Co tam?
Uff. Ale tam myślę, przejdę po tym to autobusem. <laughs> A to mi się zaczęło nagle czerwono robić pod tym. A, ty tamtędy polazłeś.
Bożeż kurwa, co to było, ty? Tu był jakiś dziwny stwór, a ja go zrobiłem kuku, a on aaa! I uciekł, a ja zrobiłem aaa! I on wtedy aaa! I to na tym się skończyło. To była cała przygoda.
Nasza przyjaźń trwała długo i szczęśliwie.
To była cała przygoda.
Ja bym wziął ten autobus.
Okej, dobra.
O, może zejdź z drogi.
Drogi są najlepsze.
Wow.
Znowu coś widziałem.
Ale znowu mnie próbował nastraszyć. Potwór. I cały czas to robi. Wiecznie mi to robi.
No bo cię nie lubi, kurwa. No. Zresztą spójrz na siebie w lustrze, człowieku. Nawet nie zobaczy swojego własnego odbicia.
A może to on ucieka przede mną, ty?
No właśnie, może...
<laughs> Zostaw mnie w spokoju, nie?
O, fuck shit.
Nie strasz mnie.
Okay.
Okej.
Trzeba się rozglądać.
Pewnie zaraz coś tu zniknie. Jakieś nogi leżą. Awesome.
A, dzień jak co dzień. O Jezu, znowu mam jakieś zawroty głowy.
Znowu się bawisz?
Wiesz co, bo te pentagramy wszystkie mnie rozpraszały.
Jesus.
Co ty zrobiłeś? Co ty robisz?
Nie widziałeś tego?
Nie?
Ten typ, co się mnie boi. Już, o kurde.
O, jest za tobą.
Za tobą był.
Był za tobą.
No to za tobą też.
Był przede mną i za tobą. Oj Boże.
Widać, ma też coś do ciebie.
No mnie chce otoczyć, na dwa baty wziąć. Ale ja się nie dam.
<laughs>
Ja nie chcę.
O ja pierdzielę. Help me. Ale się ucieszył na mój widok. Jestem demonem, odwal się ode mnie. Jestem taki jak ty.
No chyba on jest trochę lepszym, jak widać.
<laughs> I'm your brother, man.
To się i taka cipa.
I'm your...
O fuck, teraz mnie.
Za tobą.
Chciałem, trafił mnie.
I'm your father. A chciałem go opętać, ja pierdzielę, to było...
Kurwa, co to się robi?
Znowu te...
Ale ja nie mogę się ruszyć.
No to pewnie tak ma być po prostu, nie? O, rzucił mnie na podłogę.
Gdzie on cię rzucił? O, okej.
Znowu biegać nie możemy, znowu jakieś teleporty. O, ktoś tu siedzi.
A mogę sobie przynajmniej poskakać.
O, mama.
Dziwko, chodź tu. Wow, to było. O, jest tutaj. Cześć, mała. To, albo mamo, w zależności od tego.
I znowu ją zepsułeś, ja pierdzielę.
Co? Zły dotyk boli przez całe życie. <laughs> Co trzeba robić?
Exit. Ja stąd uciekam.
Bo się garbiła.
Exit, exit.
Wow.
Ale fajne. Co to jest?
O kurwa, co to jest?
Jakiś lepszy ziomek, tak? O kurwa. O, ja pierdolę, dobra.
To jest jakiś szefo już, wiesz?
No raczej. O fuck.
Mogę go przytrzymać, ale na krótko.
O fuck, fuck, fuck. No spoko, bo to też są inni i właśnie już leżę.
Wiem, wiem.
Bo otoczyli mnie, a nie zauważyłem ich.
O kurwa.
Jeden leży. Możesz mi... O, dzięki.
Staram się tylko też, żeby mnie strzelają.
Byłoby miło, gdybym miał jakieś granaty. I mam.
A mogłem w sumie pętę.
Są w sumie mogły zjeść. No i leżę znowu, kurwa, co tym razem nie zrobił? Przecież tu nikogo nie ma.
Ten koleś strzelał, tylko elektryką. Albo granat, nie wiem. Shit.
Weird. Nasz strzał.
Wow. A tu granatami koleś rzuca. A, bo ten koleś jest koło nas. O fuck. Dostał. O Jezu, się wkurzył. Rzuca czymś.
Widzę, widzę i...
Ja nie mam energii. Uciekł.
Slow motion.
Uciekł na lewo.
Uciekł.
Gdzieś w ścianę, ty. A nie, jest.
Gdzie? O.
Po lewej stronie. O, czerwony się zrobił. Awesome.
Chyba umarł. Oh yeah.
Jeszcze koleś tam jest, który strzela, zaraz go wezmę.
Wiem, ale teraz będzie fun, bo mam co? Mam broń tego zioma.
O, zarąbiście, no to walką. O, jak to wygląda zarąbiście.
O, pali się koń.
Teraz będzie zabawa. Pancerz wspomagany?
Kto ma?
Kurwa, co to ląduje? Jakieś roboty, trzy. Lepiej zabij te roboty. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, będzie fan. Idę do ciebie.
Nic nie widzę nawet. O kurwa, widzę.
No mówię, że trzy duże zarąbiste roboty. I teraz to już moja zabawa.
A, mi się to podoba.
Pizdu.
Run, run, run. Leżę. Leżę za murkiem.
Ja wiem, tylko że tu... Super, mnie skanuje ten robot, nie? Ja pierdolę. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Strzelam w niego.
Szansa jest w tym, że ciebie uratuje, może go zabijesz jakoś.
Wątpię, ale już spierdoliłem.
Leżę. <laughs>
No ja raczej też. Leżę. Nie za bardzo wiem, co możemy z nim kurwa zrobić, tak naprawdę.
Może ma jakiś słaby punkt, nie mam pojęcia.
Na przykład penisa.
Na pewno coś z tą bronią, chyba że spieprzyć gdzieś trzeba.
Jak my go pokonaliśmy ostatnim razem?
Spędza osłoną w sumie 100 sekund. No nie, to nie to.
<laughs> To raczej.
Kurwa, są te roboty jebane.
A ile ich jest?
Na razie jeden widzę. Jeden jest u nas. Ale trzy normalnie były pokazane, nie?
Leżę. Kurwa.
O, ale we mnie strzelają, ja pierdzielę.
No leży.
A, bo ten leżę ja. Murek zniszczył.
I kupa.
Jak grozisz mi pięścią, nie? O kurwa, drugi jest. A bo to ten sam przyszedł. Jesus Christ. Teraz ja leżę. Znowu.
No, ale dostaję po ryju od nich. No i leżę. O kurwa, to było, to mu poszło szybko. Rozwal go. Teraz! <laughs>
Rozwalę ci tą ściankę.
Głupie to mam.
Ale się zablokował.
Nie chyba.
O, idzie, uważaj.
Fuck, fuck. Chyba iskrzy trochę już. Przez chwilę odsapnąć leżę. Myślałem, że zdążę, kurwa, przynajmniej trochę tam.
Chyba nam w plecy robią. O kurwa.
Wiesz co, może jednak inaczej. Biegajmy dookoła i zabijmy najpierw tych typów, którzy są dookoła luźno. Bo tak to kurwa, wiesz, my go tłuczemy, a oni tak nas zaraz zajebią.
Tak, no, może tak zróbmy. Chodźmy jedną stroną, nie? Idę do ciebie. A dobra, to chodźmy tamtędy. Na drugą stronę, co?
Gdzie ty jesteś?
Czy nie?
Tak.
Bo wtedy zabijemy tych kolesi, którzy się tu ogarniają. Może tu jakaś broń zresztą będzie ciekawa.
No, ja mam Uzi, więc... O, kurwa, co to jest?
O, kurwa, co tu leży? O człowieku.
To te właśnie te...
To samo?
Kurwa mać, leżą. Nawet nie zdążyłem nic kurwa zrobić. Bo on już tu jest, kurwa. Obok nas.
Jaka menda jebana. O, już jak szybko moje zwłoki zniszczą. Nie, no to już to niewiele podam.
Ale to trzeba tutaj biec od razu. I to jest, no i ta broń co chwilę brać. I ty też żebyś wziął i kurwa i tłukł go, nie?
Zwłoki sobie, znaczy zwłoki, ciało wezmę. Czemu ja nazywam to zwłokami?
Więc szybko bierz to i bierz tą broń.
Idę po kolesia. O, właśnie.
I bierz tą broń.
Mam już.
Jak tylko tu wyląduje, to od razu do niego co? Teraz. I trzymaj, nie? Dobra. Double power.
O kurwa, wchodzi.
Napierdalaj go, napierdalaj go. Wybuch! Nie, jeszcze jest. O fuck, kurwa, przyszedł. Ależ nie jebnął.
Jezu!
Co?
A już płonie, już płonie.
Czyli koleś jeszcze...
Ja zaraz ja będę leżał.
Się spróbuję zająć trochę kolesiami, nie?
No, leżę, leżę, leżę. Kurwa, bo mnie zablokowałeś, jak uciekałem. No kurwa, musiałeś to zrobić, nie?
Kurwa mać.
Ale po co podłaziłeś, jak on stał, kurwa, nade mną? Trzeba było go odciągnąć, gdzieś pobiec, żeby on zauważył.
Ja wiem, ale z tyłu byli kolesie, więc w sumie to już runda była przerąbana. Bo oni z nas napieprzają w plecy.
Dobra, tym razem bierz broń od razu, biegniemy tam, bierzemy to i tak samo. Tylko że tym razem nie blokuj mnie, jak ja biegnę się schować.
A nie ma tu ziomka, który był tu wcześniej. Kurwa.
Nie śpiesz się, nie? Jak ci idzie?
Już mam broń.
No, ja jestem martwy już.
On idzie do mnie. A ja szukam zwłok teraz sobie.
Idzie do mnie. Już? Nowych?
No byś mnie zabił. Znaczy zwłoki mi zabił w sumie.
Tam są jakieś, biega jakiś kogoś.
O kurwa, teraz strzela do mnie. Chodźmy na drugą stronę może.
Tylko że tam nie ma tej broni, nie?
Ale kółko zrobimy, przynajmniej mamy się za czym schować na razie, nie? Ja sobie się zregeneruję i pójdziemy lewą stroną.
Dobra. Tylko że on...
Idziemy lewą.
O fuck. Ja biegnę na drugą stronę już. Masz jakieś zwłoki?
Dobra, mam już ciałko.
No to bierz. O fuck, ale dostałem, kurwa.
Idę po broń.
Nie. Masz?
Gdzie jest ziom? A, tutaj. O kurwa.
Zabił cię?
Ja już daję, ledwo daję radę. Kurwa, żyję.
Bierz tam te ciało. Masz?
Nie, muszę się zregenerować chwilę, więc uciekaj na razie na drugą stronę.
Nie zdążę chyba.
A koleś już tak mocno chyba dymi, więc...
W sensie faktu, że ja też już ledwo dymię.
Dobra, schowajmy się z tej strony i potem wrócimy na drugą. No.
Dobra, ja już jestem, okej. Biegniemy? Go.
Dawaj. Tylko żeby on dobrze było, żeby był po tej stronie, bo ja nie wiem, czy ja zdążę wziąć.
Jestem z rakiety w ryj i ledwo żyję. Umieram. Zabierz go?
Nie. Chyba wybuchł.
Leży. Udało się.
Idziemy, idziemy, tutaj drzwi są.
No spoko, czekaj, on już jest martwy, więc luzik.
Tu się boję, że jeszcze więcej przyjdzie.
Nie, koniec. Uff.
O, człowieku. To już było takie wymagające właśnie.
Ten był kurwa ciężki, ty.